Witam Państwa 11 maja. Ja nazywam się Paweł Danielewicz i tradycyjnie chciałbym zaprosić na krótki komentarz wideo, w którym scharakteryzuję aktualną sytuację techniczną WIG20, DAX-a, S&P 500 i czerwcowej serii kontraktów. Po przełamaniu istotnego wsparcia technicznego 1865,75 wydarzenia na indeksie WIG20 rozgrywają się teraz w rejonie kolejnej, ale mniej istotnej strefy wsparcia Fibonacciego 1819,28, zbudowanej jedynie na bazie dwóch zniesień, dwóch elementów. Tak więc w tym kontekście dużo istotniejszym przedziałem analogicznym w stosunku do zanegowanego niedawno węzła 65,75 pozostaje obszar cenowy 1788,96, skonstruowany już na bazie zniesienia 61,8 całego pokazywanego w tej chwili ruchu wzrostowego. Popyt na razie ma problem z podjęciem tutaj, czyli w przedziale 19-28 aktywnych działań odwetowych, a za takie należałoby uznać dopiero powrót WIG20 właśnie ponad obszar 1865,75, który z powodzeniem może, no i właściwie przeobraził się już w zaporę podażową, bowiem nie tak dawno, kilka dni temu popyt próbował wykreować ruch wzrostowy, który wytracił swój impet w rejonie strefy 65-75. Nadal ten węzeł funkcjonuje obecnie na wykresie właśnie jako potencjalnie istotna zapora podażowa. Więc krótko podsumowując WIG20, o pozytywnym sygnale technicznym moglibyśmy w tej chwili mówić dopiero w momencie powrotu indeksu ponad strefę 1865,75 i analogiczna uwaga, jeśli chodzi o kontrakty. Tutaj tym niezwykle istotnym przedziałem cenowym, przedziałem oporu pozostaje strefa 1853,59. Nie tak dawno mogliśmy się przekonać, że wręcz książkowo zadziałała tutaj zasada zmiany biegunów, bowiem strefa po dość spektakularnym przełamaniu rzeczywiście zaczęła pełnić rolę oporu technicznego i koniec końców niedźwiedziom udało się wykreować kolejną podfalę spadkową, w efekcie czego doszło do naruszenia lokalnej strefy wsparcia 1818,23. Jak widać, transakcje dzisiaj zawierane są w tym właśnie korytarzu cenowym, choć doszło już do naruszenia przedziału 1818,23. Wychodzę z założenia, że jeśli udałoby się wybronić ten węzeł, właśnie biorąc pod uwagę również tutaj to krótkotrwałe naruszenie, nie można wykluczyć, że popyt zdoła przejąć inicjatywę, ale No, tym wiarygodnym wskazaniem uwiarygadniającym na razie te hipotetyczne, potencjalne działania popytu byłoby dopiero przełamanie strefy 1853-59, notabene posiadającej w tej chwili ważne wzmocnienie w postaci pokazywanej linii ML. Zresztą tutaj mamy do czynienia z takim charakterystycznym przecięciem dwóch median lines. Natomiast kłopoty z obroną tego wsparcia to oczywiście zapowiedź kontynuacji spadków i w takiej sytuacji należałoby spodziewać się przetestowania strefy kolejnej zapory popytowej, równorzędnej w stosunku do węzła 1853-59, strefy również analogicznej w sensie konstrukcyjnym, bo wyznaczonej przede wszystkim na bazie zniesienia 61 w stosunku do węzła 1788-96 na indeksie WIG20. Tak to krótko wygląda, jeśli chodzi o analizę kontraktów przeprowadzoną przez pryzmat wykresu intradayowego. Ciekawie również prezentuje się obecnie DAX, a jest to związane z dość ewidentnie respektowaną strefą 10 033,83. Ona pełni w tej chwili rolę oporu i popyt ma problemy z pokonaniem tej przeszkody. Dzisiaj podaż z tego rejonu zdołała zainicjować ruch cenowy, no ale tutaj tym sygnałem zapowiadającym możliwość pogłębienia się spadków byłoby jednak dopiero pokonanie wybronionej nie tak dawno strefy wsparcia 9796, 9815. Wówczas wykres moglibyśmy już analizować przez pryzmat potencjalnej formacji A, B, C i D. To D wypada w okolicy 9585, 9610, dlatego z punktu widzenia ujęcia średnioterminowego właśnie ten węzeł powinien przeobrazić się teraz w bardzo silne wsparcie techniczne. Indeks S&P i tutaj po przełamaniu, krótkotrwałym naruszeniu strefy 2054-2058 ruch spadkowy wytracił swój impet dokładnie na zniesieniu 23,6 całej pokazywanej w tej chwili podfali wzrostowej, to jest poziom 2040. No i często takie krótkotrwałe naruszenie, zwłaszcza pierwszej zapory popytowej Fibonacciego, a strefa 2054-58 była tego typu węzłem. Krótkotrwałe naruszenie to potencjalny sygnał techniczny, który w tym przypadku został, czy też znalazł potwierdzenie w postaci relatywnie silnego wzrostu aktywności popytu i tym samym indeks przetestował wczoraj obszar 2083-88. Stosunkowo istotny opór, krótkoterminowy opór techniczny, nie tak dawno informowałem, czy też sugerowałem, że ewentualna negacja tej strefy 83-88 to możliwość powrotu indeksu w okolice tych poprzednich maksimów cenowych, przede wszystkim tego majowego maksimum z 2015 roku, poziom 2134, choć wcześniej należałoby również zwrócić uwagę na październikowe maksimum, poziom 2116. Natomiast nieudana próba pokonania strefy 83-88 to automatycznie zapowiedź możliwości ukształtowania się na S&P, analogicznie zresztą jak na DAX-ie, potencjalnego układu A, B, C i D. No i w takiej sytuacji na pewno kluczową rolę powinna tutaj odegrać strefa wsparcia 2020-24, bowiem w tym rejonie oprócz zniesień wewnętrznych, jest to już znany nam przedział cenowy, eksponowany często przeze mnie, wypadają projekcje tej hipotetycznej na razie formacji harmonicznej ABCD. Wspominam o tym dlatego, że gdyby rozwinął się na rynku amerykańskim ruch spadkowy i bykom nie udało się wybronić strefy 20-24, moglibyśmy wówczas mówić już o relatywnie silnym sygnale słabości. Póki co test istotnej krótkoterminowej strefy oporu 2083-88. Dziękuję bardzo.